Tychy świętują hokejowe Mistrzostwo Polski. Srebrny medal dla J K H G K S-u Jastrzębie. Reprezentacyjny gracz J K H Mateusz Rompkowski. Jak podsumujesz tegoroczną rywalizację w walce o złoto?
No to ciężkie, ciężkie mecze były, bo tak jak, tak jak pokazało, pokaza, pokazaliśmy, że my tutaj potrafiliśmy nawet wygrać w Tychach e, pierwszy mecz, e, tak jak i oni też u nas potrafili wygrać, więc tutaj nawet nie miała, nie miała znaczenia e, własna tafla i każdy mecz mógł się różnie ułożyć. No, my dzisiaj wygrywaliśmy jeden zero, przegraliśmy cztery jeden. Trzeba było mieć po prostu trochę szczęścia, nie?
Brąz w poprzednim roku, teraz srebro, złoto za rok, tak wychodzi z tej układanki.
No, bardzo chciałbym, no, żeby, żeby w końcu było to złoto, no bo już trochę, trochę gram w tej lidze i jeszcze się nie doczekałem złota.
Kończysz sezon, jednocześnie zaczynasz coś wielkiego. Zaczynasz przygotowania do Mistrzostw Świata.
No, kończymy dzisiaj sezon, ale już trzeba myśleć o zgrupowaniu, o, o kadrze, no i o tym, co będzie w Krakowie. No. Będziemy się przygotowywać do mistrzostw, a przede wszystkim do tego pierwszego meczu.
Jak oceniasz swoje szanse, by znaleźć się w tej ostatecznej kadrze na zmagania w Tauron Arenie Kraków?
No, szanse zawsze są, no, trzeba walczyć i pokazać trenerowi przydatność do drużyny, a, a jak trener będzie, będzie mi po prostu będzie mógł mi zaufać i zaufa, no to się znajdę, no.
O co ma zagrać Polska podczas Mistrzostw Świata?
No na pewno zagramy o najwyższy cel, no taki, taki pewnie będziemy mieli cel i, i z meczu na mecz zobaczymy, jak to się potoczy, no ale ja myślę, że będziemy grać o najwyższy cel, no.
Dziękujemy bardzo, nic tylko trzymać za słowo Mateusza Rompkowskiego, reprezentacyjnego zawodnika J K H G K S-u Jastrzębie.